Witajcie, moi drodzy. Chciałbym wam dzisiaj pokazać nowy numer CD Action. No, już dawno nie nagrywałem na kanał, chyba z miesiąc, poprawcie mnie w komentarzach, jak nie miesiąc. Patrzcie, jak się prezentuje. Może zrobię osobną serię z CD Action. Dobra, to zaczynamy. Mamy tutaj jakieś informacje. I treści tutaj mnie interesuje. Czekajcie, jakby to wam tak fajnie pokazać. Mamy tutaj o CD Action Expo. Przegapiłem niestety. Ej, czekajcie, ale mógłbym to wam tak fajnie pokazać. Napiszcie w komentarzach, czy wam tak wygodnie. Coś o CD Action Expo. Dalej Mini E3, czyli coś o targach gier E3. Pod ostrzałem, to sobie już podarujemy. Nowy dodatek jest już do Cyberpunka, czyli Widmo Wolności. Czekajcie, czy dobrze mnie słyszycie? Czekajcie, może to głośniej. Głośniej trochę. Powinniście mnie tak dobrze słyszeć, mam 61%. No, więc tak się prezentuje. Czekajcie, czy teraz dobrze? Dobrze. No, tutaj coś o Cyberpunku. House Flipper, słuchajcie. Nie wiem, czy będę grał w House Flippera, bo próbuję założyć osobny kanał. Tutaj też znowu coś o CD Action Expo. Osobny kanał o grach. Tutaj coś o Diablo 4, o nowym Diablo 4. Aż chyba 8 stron poświęcili na to Diablo 4. Darkest Dungeon. Kojarzę grę, ale nie podobała mi się. The Legend of Zelda. Zamierzam w to grać na moim gamingowym kanale, który już chyba za rok powstanie. Dead Island. Dead Island widziałem, że jest w Media Expert. Czekajcie, to bardziej. Dobra. Redfall nie znam. The Lord of the Rings to fajne też. Everspace 2 nie znam. System Shock też nie znam. Crime Boss, czyli takie Crime Boss Rockay City, czyli taka podróbka GTA 5. Terra Nil znam. Star Wars Jedi Ocalały.
White Frost, War Tales, Metroid Prime Remaster, już jest remaster? Kozacko, Resident Evil 4 to jest remake Resident Evil. Street Fighter, CD Action poleca. Tutaj dalej takie ten... Pan... Dobra, tutaj dalej coś o Diablo. Dalej coś tutaj jakoś taki ten, zabudowy coś tam. Historia Sapera, to sobie podarujemy, a zaraz przejdziemy do chyba najlepszego. Bioshock! Bioshock. Bardzo stara gra, ale nigdy nie grałem. Dałbym 10. Bioshock Infinite, a Brutal Sea. DJ Hero to wtedy takie coś się używało do grania na tym. Tak gra Japonia. Tutaj coś o japońskich gierach, tutaj coś o pixelartach. Tutaj o jakichś coś. O Matrixie coś, moi drodzy. Łap ich więcej. Tu się grubo zaczyna, bo to coś o grach pokemonowych to jest. Pokémon Snap. Tak kiedyś Pokémon Snap wygląda, a teraz tak teraz wygląda Pokémon Snap. Karaoke. Famicom Legenda. Słuchajcie, ktoś miał Famicoma? No, więc ja pokazałem wam, tak zesprintowałem tą gazetę, zespeedrunowałem. I co? Do widzenia i subskrybujcie mój kanał, bo na 100 tysięcy subskrypcji robię coś specjalnego, więc pa.